Doda ogłosiła, że kończy karierę i powstanie o niej film dokumentalny. Mm, Powiedz proszę, co ty sądzisz na ten temat, bo jest ona rzeczywiście taką topową polską gwiazdą.
Tak, także ja mm, prywatnie ją bardzo lubię. Też em, kiedy miałam zawirowania życiowe, e, odezwała się pierwsza do mnie i zaoferowała pomoc. Em, Także to pokazuje, jak empatyczną osobą jest, która również nie miała lekko w życiu i doszła mm, w swoim życiu na szczyt, który sobie wyznaczyła.
Mhm.
Em, I powstał rzeczywiście o niej ostatnio film, który e, z miłą chęcią zobaczę, e, zwłaszcza że współpracowała z Amazon Prime, z którym e, powstał e, reality show Good Luck Guys, również ze mną, także e, cieszę się, że współpracowałyśmy z tym samym teamem, e, z różnicą taką, że ten film będzie o niej, o niej w stu procentach, także wielkie gratulacje. E, fajne zwię- zwieńczenie kariery, ale ja tak gdzieś w głębi siebie czuję, że to nie będzie koniec. E, Może ona na ten moment rzeczywiście e, czuje i nikogo rzeczywiście nie oszukuje, że to jest koniec, koniec, koniec i, i będzie po prostu żyć jak zwykła osoba prywatna, zajmować się psami, domem i tak dalej.
Mhm.
E, Ja wiem, jak show biznes uzależnia em, i chce się więcej i więcej. Nawet jak osiągnęło się szczyt, na drugi dzień czujesz się niewystarczający, czujesz, że możesz jeszcze i jeszcze. E, Ja uważam, że nie powinna kończyć kariery, ponieważ em, głos z wiekiem dojrzewa i jej głos teraz, porównując do lat wcześniejszych, jest y, bardziej potężny i, i, i taki wyrafinowany, więc ja uważam, że dla dobra wszystkich powinna nadal kontynuować nagrywanie piosenek. Jeżeli nie, nie chce być w stricte w show biznesie, em, to może przestać chodzić na eventy, przestać promować produkty, e, i przestać udzielać wywiadów, ale ja jak najbardziej polecam jej, aby nadal rozwi- rozwijała swój talent wokalny, nagrywała i publikowała e, na wszystkie platformy streamingowe swoje nowe hity. E, I tyle. Może siedzieć w domu, może skupiać się na swojej, swojej takiej bezpiecznej przystani niemedialnej, ale ja zachęcam, aby rozwijała swoje skrzydła profesjonalnie, niemedialnie.
Jednym słowem, Polska potrzebuje muzyki Dody.
Tak, zdecydowanie i uważam, że można to fajnie zgrać z życiem niemedialnym.
Mhm. A propos jeszcze tego filmu dokumentalnego, czy e, ty na przykład masz gdzieś w swoich marzeniach, że chciałabyś, że za te jakieś na przykład dwadzieścia trzydzieści lat e, taki film dokumentalny o twoim życiu tak, żeby powstał?
Już pada, padały rok temu takie propozycje, także nie dwadzieścia trzydzieści lat, ale <laughs> już, ale ja wszystko odrzuciłam, także ja jestem bardziej zainteresowana e, prowadzeniem reality show e, typu, typu na Netflixie e, Too Hot to Handle.
Okej. Tylko już. Mhm.
E, poznałam produkcję i mam zaproszenie do Love is Blind, Miłość jest ślepa w Stanach Zjednoczonych.
O wow.
E, także nie przyjmę tego, bo pracuję nad y, relacją, czy wyjdzie coś z tego, czy nie, e, bo nadal jestem zakochana, mm, ale też y, nie widzę siebie w tego typu reality show, bo wiem, że niestety miłość nie jest ślepa, miłość y, jest... Y, mu, mu, musi partner i partnerka spełniać chociaż połowę takich checkpoints w, w tym, czego oczekujesz od drugiej połówki. Em, ale jak najbardziej jestem chętna prowadzić Top Model, Hotel Paradise, tego typu e, programy. E, czy ja znajdę na to czas? Jedynie na jedną edycję w moim życiu, na dłuższą metę na pewno nie. E, Filmu o sobie jeszcze nie chcę, ponieważ uważam, że po-, potrzebuję jeszcze tych dwóch, trzech lat, aby pokazać prawdziwy międzynarodowy sukces, a nie tylko, e, kawałek tu, kawałek tam. E, i, i tyle. Także o, ostatnio naprawdę padało dosłownie pięć różnych propozycji z różnych agencji do e, nowych reality show. Dużo nowych reality show w Polsce się zbliża. Nie tylko e, te tańce z gwiazdami, twoja twarz brzmi, brzmi znajomo i tak dalej, ale będziemy mieć nowe rzeczy. Nie powiem w jakich stacjach. E, propozycje są. E, nie podjęłam się jeszcze mm, żadnych konkretnych rozmów na ten temat. Nie mogę powiedzieć, co to będzie. E, czy przyjmę jedną z tych propozycji. Zobaczymy. Zobaczymy. Może przyjmę jedną, może dwie, a może zero.